Od 30 lat szukam syna. Wojnę przeżył, wiem to, bo pisał. Na tym zdjęciu jest razem z dziewczyną, która mieszka ze mną do dzisiaj. W jego liście ostatnim przeczytam. Jadę do was, uściskaj tatę, mam dla niego na wojnie zdobytą marynarkę w angielską kratę. Sam ją noszę na razie, choć mała. Syn był wielki, barczysty i silny. Jeśli wie ktoś, co się z nim stało, niech da znać. Bardzo proszę. Pilne. Droga Pani, w programie Świadkowie oglądałem Panią przypadkiem. Od 30 lat w Rembertowie mieszkam, z wojny pamiątki mam rzadkie. Okradałem kiedyś skrzynki pocztowe. W listach były pieniądze czasami. Wśród tych listów są trzy obozowe. Może będą ciekawe. Dla pani. Bracie, braciszku, wojnę przeżyłem, a z lasu wyszedłem za wcześnie. We wsi mnie jakiś patrol przydybał i taki był koniec pieśni. Siedzę w obozie razem z Niemcami, NSZ jak H. Trzymam się zdrowo, do domu wrócę, kiedy się tylko da. Wczoraj niektórzy z nas uciekali, ja się trzymałem z daleka. Gdy się z takiego obozu pryska, trzeba mieć dokąd uciekać. Dziś ciężarówką zwieźli połowę, resztę skreślono z list. Teraz ich biorą na przesłuchanie. Patrzę, nie mówię nic. Był jeden taki, przyjemnie spojrzeć, wysoki, obszerny w barach. Wyższy, silniejszy nawet ode mnie, znasz mnie, trudno dać wiarę. Miał marynarkę w angielską kratę razem z tamtymi pruł. Gdy go złapali i przesłuchali, wyszło człowieka pół. Zapadł się w sobie, chodzić nie może. Niższy jest chyba o głowę. Nie znam się na tym, ale wygląda, jakby miał żeber połowę. Tak tu żyjemy, list ten wysyła Rosjanka, kocha tu mnie. Jak mam już siedzieć, wolę u swoich, zawiadom o mnie, UB. Tatusiu, uciec się nie udało. Nie wiem, czy jeszcze napiszę. Ten w marynarce w angielską kratę z doprosa na czterech przyszedł. Więc teraz ja się nim opiekuję, tak jak on mną przez lat 4. Trochę się boję, co z nami zrobią. Szkoda do jasnej cholery! Мамаша, мне 17 лет, а я уже лейтенант. Здесь все в порядке, польских мы уничтожим бандитов. Тогда я напишу письмо и все скажу я вам. Сейчас не хватает сил, и спит мой майор Шахнитов. Отцу скажи, что у меня есть для него подарок. Пиджак с английской клеточкой. Попал мне просто даром.
Wejdźmy głębiej w wodę, kochani. Dosyć tego brodzenia przy brzegu. Ochłodziliśmy już po kolana. Nasze nogi zmęczone po biegu. Wejdźmy w wodę po pas i po szyję. Płyńmy naprzód nad czarną głębinę. Tam odległość brzeg oczom zakryje i zaschniętą przełkniemy tam ślinę. Potem każdy się zwolna zanurzy, niech się fale nad głową przetoczą. W uszach brzmieć będzie cisza po burzy. Dno otwartym ukaże się oczom. Tak zawisnąć nad ziemią, choć na niej, bez rybiego popłochu, pośpiechu i zapomnieć, zapomnieć, kochani, że musimy zaczerpnąć oddechu.